Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj nietypowy odcinek, ponieważ chciałbym was zaprosić na konkurs. Konkurs organizowany jest na moim fanpage'u na Facebooku. Link macie tutaj, ewentualnie w opisie, jeśli komuś nie chce się przepisywać. Aby wziąć udział w konkursie, trzeba zrobić cztery rzeczy. Po pierwsze, zalajkować fanpage, po drugie, zalajkować post, w którym widzicie ten konkurs, w tym linku. Po trzecie, zarejestrować się po, pod, e, pod podany jeszcze link w tym poście. I po czwarte, napisać jakiś, jakiś tam komentarz typu, nie wiem, biorę udział albo coś ten teges. Do wygrania są trzy gry. Crysis dwa, Medal of Honor oraz gierka Niespodzianka. Co to jest, dowiecie się dopiero w czwartek. A dlaczego w czwartek? Ponieważ w czwartek jest ogłoszenie wyników. Zapisy trwają do środy do godziny dwudziestej czwartej zero zero. Wtedy to już jest czwartek. Do środy do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. A o godzinie dwudziestej zero zero w czwartek na moim kanale na Twitchu odbędzie się losowanie, które będzie polegało na tym, że wasze imiona i nazwiska napiszę na karteczce, karteczki wrzucę do miski i będę je po prostu losował. Tak więc, moi drodzy widzowie, zapraszam do gry, ponieważ jest to pierwszy taki konkurs, który, o którym informacja również jest na moim kanale na YouTube. Jeśli myślisz, że wygrasz którąś z tych gier, zapraszam, spróbuj, masz szansę, czemu nie, gry daję za darmo, tak więc zapraszam do wzięcia udziału. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!